Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje ponadczasowe książki i dzieła duchowości chrześcijańskiej. Święty o świętym. Życiorys świętego Dominika Savio, napisany przez świętego księdza Jana Bosco. Wydarzenia, które tu zamierzam opowiedzieć, mogę przedstawić w obfitszym świetle szczegółów, ponieważ wszystkie prawie zaszły pod moimi oczami i zazwyczaj w obecności także wielkiej liczby chłopców, którzy je wszyscy jednogłośnie potwierdzają. Było to w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym, kiedy wspomniany ksiądz Kubiero przyjechał do Turynu, by polecić mi jednego ze swoich uczniów, zasługującego dla swej pobożności na szczególniejsze względy. Ksiądz dobrodziej będzie może miał wielu podobnych chłopców w swym zakładzie, lecz z trudnością znajdzie takiego, który by go przewyższał w zdolnościach i cnocie. Niech jeno ksiądz dobrodziej zechce się przekonać, a zobaczy, że to drugi święty Alojzy Gonzaga. Stanęło na tym, że miał mi go przysłać do Murialdo, dokąd zamierzałem urządzić wycieczki ze swymi wychowankami, abyśmy tam zażyli cośkolwiek wiejskiego powietrza, odprawili nowennę i później przyczynili się do wspanialszego obchodu uroczystości Matki Boskiej Różańcowej. Wczesnym rankiem, w pierwszy poniedziałek października, przedstawił mi się młody chłopczyna w towarzystwie swego ojca. Jego czoło pogodne, twarz uśmiechnięta, a jednak skromna, zwróciły na siebie moją uwagę. Coś ty za jeden, zapytałem go, skąd pochodzisz?
Nazywam się Dominik Savio. O mnie mówił waszej wielebności ksiądz Kubiero, mój nauczyciel. Pochodzę z Mondonio.
Wziąłem go wtedy do siebie i zacząłem wypytywać o odbyte nauki, o dotychczasowe jego życie i tak od słowa do słowa spoufaliliśmy się wkrótce zupełnie. Poznałem w młodzieniaszku tym serce iście według Ducha Bożego i zdumiałem się niemało, rozważając, ile to łaska Boża zdziałała już w tak młodym chłopczyku.
Po dosyć długiej rozmowie, gdy chciałem zawołać jego ojca, Dominik odezwał się do mnie w te słowa.
Cóż się więc zdaje przewielebnemu księdzu? Czy zabierze mnie ksiądz ze sobą na nauki do Turynu?
Hmm, zdaje mi się, że z ciebie materiał dobry,
A na cóż może posłużyć ten materiał?
aby zrobić piękne ubranie jako podarunek dla Pana Jezusa.
Więc ja jestem suknem. Wasza przewielebność niech będzie krawcem. Proszę mnie zatem wziąć ze sobą i zrobić piękne ubranie dla Pana Jezusa.
Wątpię, czy dla braku zdrowia będziesz odpowiednim do nauki.
Niech się ksiądz nie obawia. Ten Bóg, który mnie aż dotąd darzył zdrowiem i łaską, będzie mnie wspomagał także na przyszłość.
Ale cóż poczniesz potem, gdy ukończysz naukę łaciny?
Jeżeli Pan Jezus raczy mi użyczyć dużo łaski, pragnę gorąco poświęcić się stanowi duchownemu.
Dobrze. Teraz chcę się przekonać, czy masz dostateczną zdolność do nauki. Weź tę książkę, a był to zeszyt czytanek katolickich, i naucz mi się dzisiaj tej stronicy na pamięć, a jutro mi ją wygłosisz. Po tej rozmowie pozwoliłem mu odejść i pobawić się z towarzyszami, a tymczasem wdałem się w rozmowę z jego ojcem. Nie upłynęło więcej niż osiem minut, a Dominik, uśmiechając się, powraca i mówi mi.
Jeżeli ksiądz dobrodziej sobie życzy, wypowiem z pamięci zaraz moją stronicę.
Wziąłem książkę i z niemałym zdziwieniem przekonałem się, że nie tylko dosłownie nauczył się naznaczonego ustępu, ale że doskonale pojął jego treść. Dobrze, rzekłem mu, wywiązałeś się przed czasem ze swego zadania. Ja ci też przed czasem daję odpowiedź. Wezmę cię z sobą do Turynu i odtąd już zaliczam cię do swych drogich wychowanków. Zacznij także i ty odtąd prosić Boga, aby pomógł mnie i tobie spełnić swoją świętą wolę. Nie wiedząc, w jaki sposób najlepiej wyrazić swoje zadowolenie i wdzięczność, ujął mnie za rękę, uściskał ją, ucałował kilkakrotnie i wreszcie powiedział.
Ufam, iż będę postępował w taki sposób, że przewielebny ksiądz dobrodziej nie będzie potrzebował na mnie narzekać.
Wysłuchałeś fragmentu audiobooka Dzieje świętego Dominika Savio, napisanego przez świętego Jana Bosco. Pełną wersję nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l.